W Pacynie rosło dziewczę to, nie wiedząc, co to dobro, zło, aż dnia pewnego wszystko się zmieniło. Na wiosce się pojawił on, praktykant, student z innych stron, skradł serce młodej Ewce, tak to było. To już pięćdziesiąt lat, pięćdziesiąt lat, w radościach, trudach, pięćdziesiąt lat. Nie było łatwo parze tej, Helena pilnowała jej, nie znała Bońka, nie ufała mu. Lecz Boni nie zniechęcał się, pokazał wkrótce serce swe i dnia letniego młodzi wzięli ślub. To już pięćdziesiąt lat, pięćdziesiąt lat, w zdrowiu, w chorobie, pięćdziesiąt lat. Osiedli w Borkowicach, gdzie rodzina powiększyła się, trójeczkę dzieci wspólnie wychowali. Synowie, córka poszli w świat, lecz mają siebie tak od lat. Niezmiennie Ewa, Boni zakochani. To już pięćdziesiąt lat, pięćdziesiąt lat, w zdrowiu, w chorobie, pięćdziesiąt lat. To już pięćdziesiąt lat, pięćdziesiąt lat, w radościach, trudach, Pięćdziesiąt lat.